Witam serdecznie. Zapraszam na kolejny odcinek Czwartek z BricsCAD, czyli serii, w której modelujemy bryły na przykładzie dokumentacji. Na dzisiaj przygotowałem taki krążek z wycięciami i celem tutaj ćwiczenia będzie pokazanie, jak możemy łatwo edytować szyk i zmieniać w nim rzędy. Zacznijmy sobie zatem od samej obwiedni tego krążka oraz otworu. Narysujmy sobie zatem w płaszczyźnie dwa okręgi i widzimy, że jeden z nich musi mieć średnicę 245,5, drugi otwór średnica 76 i w tym momencie możemy zacząć zastanawiać się, w jaki sposób utworzymy sobie tutaj te prostokąty. Prostokąt 10 na 20, odsunięty o 40 mm od centrum naszego krążka. Możemy sobie zatem narysować taki prostokąt 10 na 20 i zaznaczmy sobie tę geometrię. Uruchomimy manipulator. W tym momencie, aby znajdował się on idealnie na środku, musimy go w tej osi przesunąć o 5 mm oraz 40 mm na osi Y. Widzimy, że już mamy tutaj prostokąt. To, co musimy zrobić teraz, to szyk. Zatem wywołuję sobie polecenie array. OK, z tym, że musi być to szyk biegunowy. Zaznaczamy tutaj środek i widzimy, że nam tutaj się już pokazały elementy naszego szyku. Możemy sobie teraz z niego wyjść. Widzimy, że jest to szyk. Dwoma kliknięciami wchodzimy z powrotem w edytor szyku i znajdujemy taką pozycję jak rows. Po polsku będą to zapewne wiersze. Wybieramy to, ile chcielibyśmy mieć tych wierszy. Chcielibyśmy mieć ich 3.
OK. Poza tym widzimy, że pomiędzy każdym z wycięć jest tutaj odstęp 5 mm. Razem z długością tych prostokącików da to nam łącznie 25 mm. I w tym momencie możemy wyjść sobie znowu z edytora macierzy, przepraszam, tylko tutaj szyku. Najeżdżamy na naszą obwiednię, pamiętając przy tym, żeby tutaj u góry było zaznaczone wykrywanie obwiedni i wyciągamy naszą bryłę w trzeci wymiar, wysokość 10 mm. W ten oto sposób utworzyliśmy sobie taki prosty krążek. Myślę, że nie było tu dużych komplikacji. Dziękuję za uwagę i zapraszam do regularnego sprawdzania naszego kanału. Pozdrawiam.